Cześć, z tej strony Coen, witam Was w Coen's Cave. To jest zaproszenie na June in Cave dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli event, który staram się robić co roku, staram się robić w okolicach czerwca, stąd nazwa June in Cave. I staram się, żeby był otwarty dla ludzi, dla otwartego zapisu. To znaczy, wiem, że wielu z Was, tych, którzy oglądają kanał, tych, którzy gdzieś tam czasami ze mną grają, tych, którzy grali ze mną wcześniej, a nie składa się czasami, żeby zagrać, no właśnie, bo terminy, bo dni, które wybieram, są niepasujące, bo czasem mamy różne życiowe rzeczy, które powodują, że nie dajemy razem znowu się spotkać. No to tym razem, moi drodzy, znowu macie okazję, żebyśmy razem zagrali, żeby zagrać u mnie, jeśli nie graliśmy jeszcze do tej pory, żeby dostać się także do grupy, która nazywa się Eagle dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. A to jest taka grupa na Discordzie, dzięki której macie priorytet w, w zapisach, bo jak szukając sobie do projektów rzeczy do granka osób, to przede wszystkim piszę tam, na Discordzie, z ludźmi, których znam, których polubiłem, którym zaufałem, których jakby jakość potwierdziłem sobie w sesjach. Mm, więc jeśli tam chcecie się, chcecie się dostać i mieć taki, wiecie, jak się mówi, możliwość dostawania się na fajne sesje z Coenem, nagrywane lub nie nagrywane, no to właśnie June in Cave jest tą okazją, no bo jak, nie wiem, graliśmy sto lat temu i mieliście słabe audio i nie wiem, sesja nawet nie siadła, bo był, wiecie, taki, a nie inny flow, a może taki był inny temat, może moja predyspozycja i gdzieś się nie spotykamy dalej, to można, można sobie przypomnieć i spróbować gdzieś tam pokazać, że ej, przecież się lubimy i jest fajnie. Moi drodzy, ruszamy z tym wszystkim, co tu się ma zdarzyć, to znaczy przede wszystkim rozpiska dat. Macie daty, to są dni tygodnia bez sobót i niedziel. Jedynym dniem um, sobotnim, który można zagrać, jest piątego lipca Bazyliszek, z tego co pamiętam, bo to będzie specja-, sesja specjalna, która się pojawi jeszcze w naszych ogłoszeniach, ale nie dotykam. Inne pozostałe działają w ten sposób, że to są sloty, które są po prostu otwarte. Mm? Oprócz tego każdy, kto zagra na tych sesjach, jest zapraszany na piwo z Coenem, to znaczy jest piwo, które jest czwartego lipca tu w Warszawie, na Ursynowie, niedaleko Bazyliszka, gdzie dokładnie można się domyślać, ale zdecydowanie to zaproszenie będzie indywidualnie dodatkowo przekazane i specjalnie wyartykułowane dla tych, którzy ze mną zagrali, moi drodzy, w czasie June in Cave. Na to wszystko oczywiście ruszamy z samymi sesjami, których jest kilka, a które, moi drodzy, opisane są na stronie, więc możecie sobie spokojnie wejść na wydarzenie, popatrzeć, jakie są scenariusze zaproponowane. Jest ich sześć. Ten roster składa się z rzeczy, które ja lubię, szanuję, chętnie zagram. Jeśli uda się zagrać wszystkie sześć, to super, jeśli nie, to, moi drodzy, można zagrać sześć razy ten sam scenariusz, bo mi to nie przeszkadza. Celem tego eventu jest to, żebyśmy sobie zagrali, żeby się znowu, jak tak powiem, złapać kontakt, a dla tych, którzy nie grali jeszcze ze mną wcale, by mogli sobie zagrać, jeśli, jeśli dadzą radę zebrać team albo się wpisać w team, który kogoś ekstra potrzebuje. Mamy dwie Delty Green, Więc Delta Green u mnie chyba nie muszę specjalnie przedstawiać. Mamy The Walking Dead w bazie wojskowej, więc jakby co może pójść nie tak. Mamy Wiedźmina, który będzie na mechanice Dune dwa D dwadzieścia, więc nie martwcie się Wiedźminem, jeśli nie lubicie jego mechaniki. Jeśli lubicie Wiedźmina mechanikę, przykro mi bardzo, będzie to jeszcze lepsza mechanika, czyli Duna dwa D dwadzieścia, trochę uproszczona, ale pojedziemy do Novigradu i będziemy robić szalone rzeczy, bo to będzie raczej z uśmiechem od ucha do ucha, pomagając elfickim prostytutkom w walce o prawa, no, ich prawa. <laughs> W ten sposób to zamknę. Zew Cthulhu w formie Gaslightu, czyli w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, czyli Sherlock Holmes, Londyn i Henry Poole, i jego zakład krawiecki. Jeśli to was nie przekonało, to nic was nie przekona, moi drodzy. Szóstym scenariuszem jest kult. Kult, który nazywa się Fate, czyli wiara, i który rozgrywa się w wieczorny event, który dzieje się gdzieś tam w Bostonie, w salce parafialnej, w której odbywa się grupa wsparcia rodzin osób, które popełniły samobójstwo. I tam, tam jak to w kulcie, będzie działo się dziwnie, będzie działo się różnie, może pęknąć iluzja i zobaczymy sobie, jak dużo da się z tego wieczoru wycisnąć. Nie wiem, jak to się skończy, ale wiem, jak się zacznie. Zacznie się, no właśnie, raczej powoli, raczej w klimatach, które no, powinny być mega, mega, mega mroczne. Ale, moi drodzy, jak to będzie działało? pierwszego kwietnia pojawi się post, pod tym postem kto pierwszy zgłosi cały swój team, w sensie cztery osoby, i trzeba zgłosić faktycznie niki tych osób, które będą grały, i rezerwację, jaki scenariusz, jaki slot, nie wiem, drugiego czerwca poniedziałek, Andrzej, Piotrek, Borys, Jessica i gramy Delta Green God's Bread. I to wystarczy. To jest rezerwacja, która jeśli jest legitna, ja ją klepię i dwu-, drugi poniedziałek po prostu znika naszego rosterka. Następna ekipa niestety będzie musiała wybrać, jeśli dwójka będzie zajęta, na przykład z innego terminu i tak dalej, i tak dalej, aż nam się uda wysycić cały, cały ten sześcioodcinkowy, jakby wiecie, kalendarz. Jeśli nie będziemy mieli pełnego teamu, no to, no to moi drodzy, organizujcie się. Mamy te posty, pod każdym postem można dać znać, że chcecie mieć, zagrać to, że, że poszukujecie teamu i zebrać się po prostu wcześniej. Mamy na to praktycznie cały miesiąc, więc jeśli dacie radę wcześniej się dogadać z kimś, albo zebrać sobie team po prostu całkowicie offline i potem tylko przyjść na event, zapisać się, jeśli będziecie pierwsi, hej, nie ma najmniejszego problemu. To, co się będzie działo, to tak naprawdę jest sześć spotkań, sześć jednostrzałów, które będziemy kończyli, na pewno nie kontynuowali. Jedyne, co z tego wyniesiemy, to przede wszystkim fun. Te sesje mają być nienagrywane, chyba że bardzo będziecie chcieli je nagrać, no to wtedy, no cóż, nacisnę czerwony przycisk na Discordzie, na O B S-ie i się, się nagra.
Ale domyślnie, jeśli się wstydzicie, jeśli się nie czujecie na siłach, jeśli nie chcecie gdzieś tam, to nie martwcie się zupełnie, bo to jest yy, dla początkujących friendly i, i w tym duchu, no jedyne co potrzebujecie, to mieć faktycznie mikrofon, mniejszy, gorszy, lepszy, ale żeby was było przynajmniej słychać. No i kamerka jest oczywiście bardzo, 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 bardzo propsowana. Zachęcam, jeśli nie macie, no to trudno, ale jeśli tylko macie, to sto razy więcej, wiecie, procent jest jakości i fajności, jeśli się tę kamerkę użyje. No i gramy to sobie, moi drodzy. Zapisujemy się. O, piątko, o piątego lipca o specjalnej sesji jeszcze będę mówił, ale możliwe, że ona się dopiero pojawi ta informacja po tym, jak zbierzemy pełny roster i wypełnimy sześć slotów, a ja będę wiedział, no właśnie, że faktycznie mam tylu chętnych i tyle czasu, żeby tą sesję specjalną w specjalny sposób zorganizować. Piwo z Coenem będzie jako taki drobiazg, jako ekstras. To nie musi być piwo, to może być także cola albo cokolwiek innego na Ursynowie w Warszawie. No nie wszyscy mogą, nie wszyscy są, ale jeśli ktoś jest, jeśli ktoś planuje przyjechać sobie na Bazyliszkę i na Polcon, to można przy okazji się spotkać, zobaczyć i się uśmiechnąć. I chyba tylko tyle, moi drodzy. Dla mnie to, to jest najważniejszy event w całym roku, bo są różne fajne miejsca, do których jeżdżę i różne rzeczy fajne robię, ale to zawsze jest opcją, by spotkać nowych, ciekawych ludzi, czyli was, i starych, ciekawych ludzi, czyli was, i zagrać sobie coś fajnego po prostu, nie? Dla przyjemności grania, bez presji, bez ciśnienia kanałowo-YouTube'owego, co jest chyba najprzyjemniejszą częścią naszego hobby. Ja jestem Coen, to jest Coen's Cave, to jest June in Cave. No i na co czekasz? Klikaj tam zainteresowany, zainteresowana i podlajkuj rzeczy, które chcesz zagrać, napisz, że coś ci się podoba, że potrzebujesz drużyny, albo że masz drużynę i niech nikt inny się nie czai, bo szczerze mówiąc nie ma najmniejszych szans. Tak może to wyglądać, jeśli się postaracie. Ja z mojej strony będę czekał i no cóż, mój kalendarz już jest zabukowany na te terminy dla Was. Bukujcie swój dla mnie. Trzymajcie się, cześć.